Cześć, jestem Adamowski dziesięć i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Boso przez Minecraft'a. To miał być zwykły odcinek Boso przez Minecraft'a. Yy, ale pójdziemy tak na home sklep. Dzisiaj będziemy trollowali w pe- ludzi w pewien sposób. Miałem przygotowanego genialnego pierwszokwietniowego trolla. Yy, wy to widzicie pewnie dzień po albo dwa dni po y, pierwszego kwietnia. Ja to nagrywam pierwszego kwietnia, więc y, troll, więc w jakiś sposób muszę innych graczy strollować. Dobrze, o, Miner Pro skupuje bekony. Niczego się nie spodziewałem. Aż tu nagle... Ja pierniczę! Ja walę! Orzesz w mordę grzyba! P S Info. Ja walę! Kto to był? Wszystko mi ukradli, dobra. P wszystkich usuwam po prostu. P S Remove all Kondzio osiem dziewięć. Usuwam wszystkich, dopóki się nie dowiem, kto to był. Yy, remove all Shini mu mi tek. O. Co ja poradzę, no? Jakiś tu głupi troll się znalazł, który mi rujnuje całą działkę. Wszystko mi rujnuje po prostu. Miner Pro też. No, każdego usuwam, tak? Nie wiem, kto to jest. Wcześniej spodziewałem się, że to Maszol jest. Jakiegoś y, podejrzenia miałem pewne. Wojtek X dwieście, a tu się okazuje, że to nie on. Dobrze, usuwam wszystkich i tyle, tak? Jestem teraz sam na tej działce. Jak widzieliście, wszystko zniknęło. Zero diamentów mam. Wszystkie podpisy zniknęły. Wszyściuteńko. Jeszcze jakiś debil coś tu wybudował. Jeszcze wszystkie włosy z brody Merlina. Oczywiście, jasne, jasne. Straciłem praktycznie wszystko. Eee, więc oczywiście nie polecam takich zachowań. Nie pozdrawiam. Wszystkich. Bo nie wiem, kto mnie okradł ze wszystkiego. Oczywiście Beko, Bikona też mi zawalili. Bekona też mi zawalili, oczywiście, oczywiście, no. Wszystko mi rozkradli, wszystko, dosłownie, tak? Mam dziesięć flag Purposa mam i co mnie kurde obchodzi, że ktoś mnie teraz... Przepraszam cię, Dawidek, ale... Oh, co tutaj było, przepraszam bardzo? Tu też mi zawalili oczywiście. Jasne, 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 no pewnie. Jeszcze powracane, kurczę. Tak, nagrywam. Dobra, pozdrawiam cię, mister Dawidek. No jasne, jasne. O, niech Baśka zabije tego creepera, wypadnie mi płyta. Giń.
No, Baśka, strzel w niego. Dobrze, zabij go. Nikogo na razie nie tepam. Dobra, już nie chcę mi się sterczeć przy tych... No jasne, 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 no. O, zginął. I jest płyta. <gasps> Płytę zdobyłem! Tak, dobrze, mam chociaż płytę. Płyty też mi wynieśli? Czy płyty też mi do jasnej ciasnej wynieśli? Wszystko mi wynieśli, płyty też, oczywiście. Może jeszcze dom cały opróżnili. Jasne, jasne, oczywiście. No jasne, no, no. Nie pochwalam takiego zachowania, oczywiście. Sklep póki co jest zamknięty jakby co. Na, w tym, po prostu w tym momencie na razie sklep chyba zamknę na chwilę, no bo co, kurczę, bez żadnych podpisów, niczego, no to jak to wygląda? O, chwila, czy mi wełnę też całą ukradli? Nie, no dobra, po prostu, no nie, no mam wszystko zrujnowane. Co więcej powiedzieć? Ktoś, kto był dodany do działki, wszystko mi ukradł. Prosiłbym bardzo, żeby ta osoba przyznała się w komentarzu, albo chociaż mi na przykład na Skypie, albo gdzieś prywatnie, żeby ta osoba mi napisała i oddała przedmioty. Już nie sądzę, żeby to zrobiła, ale jeżeli się nawrócisz, złodzieju, to bardzo dobrze i proszę cię, żebyś mi to oddał, bo teraz po prostu nie mam co robić kompletnie w tej serii. Nie mam żadnych przedmiotów. Miał być fajny na przykład timelapse z czegoś, ale no nie, nie mogę po prostu nic budować. Możecie pisać w komentarzach, co ewentualnie mogę robić, póki nie mam żadnych przedmiotów, co mogę robić na odcinkach. No i, no i to by było tyle. To by było na tyle. No. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia. Pa!